Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Minecraft Astral. W poprzednim odcinku skończyliśmy automatyzację produkcji kolorowych kamieni, a dzisiaj zajmiemy się przerobieniem tych kamieni na użyteczne stopy różnych metali. W ogóle zorientowałem się, że już od bardzo dawna cały czas siedzę pod ziemią. W odcinkach to będzie już trzeci, ale sporo czasu spędziłem poza odcinkami. Materiał teraz skracam, by w odcinku znalazła się tylko esencja. Dzisiejszy odcinek może wyjść trochę dłuższy, ale mam nadzieję zamkniemy już ten etap odbudowywania się po zmianach między wersjami Astrala. A w ogóle to od tego siedzenia w piwnicy naszła mnie ochotę trochę poprogramować. Na tej paczce modów istnieje mod ComputerCraft, w którym możemy postawić komputer i programować skrypty. I wpadłem na pomysł, że możemy się tym troszeczkę pobawić na naszym nowym piętrze. Idea jest taka, że mamy 6 różnych kamieni, z których otrzymamy 7 różnych metali oraz zbiór materiałów pobocznych. A poprzednio przygotowane piętro miało tendencję do zacinania się oraz często wytwarzało przez długi czas tylko jeden typ materiału i dopiero po jakimś czasie przechodziło do następnego. Teraz idea jest taka, by logikę, kiedy jaki materiał przetwarzać, zawrzeć właśnie na komputerze. Moglibyśmy też to osiągnąć redstone'em i bramkami logicznymi, ale zajęłoby to dużo więcej miejsca, a tak pobawimy się nową mechaniką. Najpierw zaplanujmy sobie pokój, a więc mamy 6 różnych kamieni, które chcemy przecierać. Limestone, Crimsite, Azurin, Veridium, Ochrum oraz Scorchia. Pierwszym punktem będzie przetarcie każdego z tych kamieni i z tego otrzymamy rudy metali. Cyny, cynku, żelazu, kobaltu, złota oraz miedzi. Z przecierania tych rud otrzymamy skruszone rudy, kulkę doświadczenia oraz nugget cyny z kobaltu i srebra z cyny. Skruszone rudy przepalimy, a nuggety spakujemy do sztabek. Poprzednio przepalaliśmy skruszone rudy w Foundry i wtedy otrzymywaliśmy też inny materiał w bonusie, ale to właśnie zapychało nam naszą fabrykę. W większości otrzymywaliśmy żelazo, którego i tak mamy dużo, więc tym razem po prostu przepalimy to balkowo poprzez wymycie w lawie. Natomiast z miażdżenia podstawowych kamieni otrzymamy jeszcze inne rodzaje surowców. Z niektórych z nich otrzymamy z powrotem produkty używane do ich utworzenia, czyli granit, barwniki, piach, Crystalline Crystal, Powdered Obsidian, Dash Nugget czy Tuff. Te materiały będziemy zbierać, ale bardziej na zasadzie optymalizacji produkcji, bo przecież produkujemy je też w innych miejscach. To samo dotyczy się redstone'a czy gliny. Ale oprócz tego otrzymamy też lime dust, z którego po przemyciu możemy otrzymać rudę srebra lub srebrny nugget. Rudę srebra dorzucimy więc do ścieżki kruszenia, otrzymamy z tego skruszoną rudę srebra, doświadczenie oraz nugget cyny. Dodatkowo otrzymamy lapis lazuli, co ciekawe, skruszenie azurin za pomocą kół daje 50% szansy na lapis, ale już przy pomocy millstone daje 100%. Tylko wtedy otrzymamy sam lapis bez innych materiałów. Więc przy zbyt wolnej produkcji lapisu będzie można zrobić to obejście.
Na razie będziemy korzystać tylko z kół. Możemy dodatkowo uzyskać 10% Lazurine Dust i jedyne zastosowanie tego pyłu to wytwarzanie płyt lapisowych, z czego do utworzenia klasycznym sposobem potrzebujemy bloku lapisu, a więc 9 sztuk samego lapisu, albo z użyciem 16 sztuk pyłu. Płyty będą nam później bardzo potrzebne, więc zbieranie tego pyłu i wytwarzanie płyt z ich nadmiaru brzmi jak coś przydatnego. Otrzymamy jeszcze glowstone dust, który jest używany w bardzo wielu recepturach, oraz emeraldy, za pomocą których możemy handlować. I te dwa produkty ciężko inaczej automatyzować. No dobra, a gdzie w tym nasz komputer? Otóż przez to, że tych materiałów jest tak dużo i to drzewo, jak widzicie, jest dosyć spore, mój plan jest taki, by mózgiem pokoju był komputer, na którym napiszemy prosty skrypt i będziemy sprawdzać, którego materiału nam brakuje i wysyłać odpowiednie kamienie do przetarcia, tak by zarządzać produkcją i unikać wąskich gardeł. Produkcja komputera jest bardzo tania, do tego przydadzą nam się wired modemy oraz kable. To są bardzo proste craftingi. Kiedy postawimy nasz komputer, możemy wejść do jego UI i mamy prosty terminal linuxowy, na którym możemy pisać komendy oraz programy w języku Lua. Mamy tutaj zbiór przydatnych programów i komend z samego moda. Przejdę tutaj krótko przez te, z których ja będę korzystał, ale pełną listę znajdziecie na oficjalnej stronie modyfikacji ComputerCraft. Link zamieszczę w opisie. Żeby móc pisać nasz program, wystarczy wpisać edit i nazwę pliku, na przykład edit test.lua. I tutaj możemy napisać klasyczny print hello world. Kontrolem możemy nasz plik zapisać, a potem wpisując samą jego nazwę uruchomić. Co ciekawe, te pliki istnieją też fizycznie na dysku naszego komputera. W folderze z naszym save'em pod ComputerCraft mamy folder z ID-kami naszych postawionych komputerów, więc możemy też te programy pisać w wygodniejszym narzędziu jak Visual Studio Code oraz przechowywać je w lepszym miejscu jak GitHub, żeby ich nie stracić. Mój kod z tego odcinka też znajdziecie na GitHubie, link w opisie. Dodatkowa notka, którą twórcy zostawili w pierwszym rozdziale wprowadzającym, to po zmianie w plikach komputera pamiętać należy, żeby przed wyłączeniem gry w menu głównym pozostawić na 10 sekund grę, by wszystkie zmiany się poprawnie zapisały, inaczej możecie stracić to, co napisaliście. Nie dotyczy to sytuacji, kiedy plik modyfikujecie w zewnętrznym systemie, ale wtedy też lepiej robić to bez włączonego Minecrafta, żeby zmiany w jednym narzędziu nie nadpisały wam zmian z drugiego. Kiedy obok naszego komputera postawimy jakiś klocek, to możemy z nim wejść w interakcję, o ile ten mod to wspiera. Przykładowo, jeżeli obok komputera postawię beczkę, to wpisując peripherals widzimy klocek typu inventory znajdujący się po prawej stronie komputera. Możemy też podłączyć beczkę za pomocą modemu i kabla. Teraz wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy, by włączyć modem i na czacie widzimy nazwę naszego urządzenia, które podpięliśmy do systemu. Wpisując peripherals widzimy tą beczkę jako Minecraft Barrel 0. Możemy teraz napisać taki kod barrel równa się peripheral.wrap i w ciapkach nazwę naszej beczki Minecraft dwukropek barrel podkreślenie 0. Dzięki temu pod zmienną barrel mamy tą beczkę. Możemy ją wypisać za pomocą print Jak uruchomimy teraz nasz program, zobaczymy jakiś dziwny ciąg znaków. Jest to adres pamięci komputera, gdzie znajduje się nasza beczka, ale nam ludziom nic to nie mówi, jakiś ciąg cyferek. Natomiast jeżeli zamiast tego print wypiszemy dłuższy kod for key value in pairs barrel do print key value end i to uruchomimy, zobaczymy listę atrybutów naszej beczki, z których możemy wyciągnąć więcej informacji. Wrzućmy więc do niej jakiś przedmiot i teraz możemy pobrać informację o tym przedmiocie za pomocą item równa się barrel get item detail 1. 1 to numer przypisany do pola w inventory, zaczynając liczenie od jedynki. Jak ktoś z Was nie programował, to może wydawać się to logiczne, ale dla programistów zazwyczaj zaczynamy liczenie od zera, więc tutaj trzeba się przestawić. Teraz wyświetlając informację o przedmiocie, widzimy jego atrybuty. Najważniejsze to możemy pobrać, co to konkretnie za przedmiot atrybutami name albo display name oraz ile sztuk tego przedmiotu tu mamy za pomocą count. To tak w skrócie o możliwościach komputera. Teraz lecę zbudować nasze nowe piętro, przygotować cały mechanizm, który rozpisaliśmy w naszym drzewku i przygotować program do zarządzania piętrem i jak to będzie gotowe, zanurzymy się w szczegóły, jak to działa. Mamy już nasze przygotowane piętro. Z jednej strony mamy quad drawery, w których pobieramy nasze kamienie z okolicy naszego piętra, beczkę, która jest punktem startowym do naszego systemu, nasz cały system odzwierciedlający drzewo przetworzeń oraz na końcu system drawerów pojedynczych, do którego trafiają nasze wynikowe materiały. Tutaj jest access point. Wystarczy wprowadzić do niego jakiś materiał i automatycznie zostanie on umiejscowiony w odpowiednim drawerze. Tak samo wystarczy tutaj jeden tylko storage bus, by mieć w naszej sieci dostęp do wszystkich tych elementów. No i mamy nasz centralny komputer. Nasz skrypt nazwaliśmy startup.lua, dzięki czemu wchodząc do świata nasz program zostanie automatycznie odpalony. A tak wygląda nasz program. Przelecę zaraz pokrótko, wytłumaczę, co tu robimy. Na początku pobieramy listę naszych peryferiów i kategoryzujemy je na inputy, outputy oraz buffer. Jako że każdy rodzaj jest innym bloczkiem, bo inputami są poczwórne drawery, outputem są pojedyncze, a bufferem beczka, to jest to dosyć proste. Przypisujemy te elementy do tablic, gdzie kluczem jest nazwa przechowywanego przedmiotu, a wartością odnośnik do inventory. Dzięki temu będzie nam łatwiej to znaleźć, kiedy będziemy potrzebować sprawdzić konkretny klocek. Następnie mamy mapę bloków, by wiedzieć, co z którego bloku jest wytwarzane. Na przykład zinc wytwarzamy ze skorci, złoto z okrum i tak dalej. Mając to, uruchamiamy naszą główną funkcję main.
Nasza funkcja main jest nieskończoną pętlą, ale z interwałem co jakiś czas, więc nie będzie to jakoś mega szybko się zapychać. Nasze materiały i tak potrzebują czasu, by zostać przetworzone. W pętli tej przechodzimy po wszystkich elementach i sprawdzamy, czy danego elementu jest mniej niż jakaś ustalona ilość. Jeżeli tak, to wrzucamy nazwę materiału, z którego możemy pozyskać ten materiał do kolejki. Tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, używamy kolejki, ponieważ z jednego materiału wejściowego możemy pozyskać więcej niż jeden wyjściowy. Na kolejce trzymamy elementy unikalne, więc jeżeli na przykład brakuje nam zarówno cyny, jak i srebra, to limestone, z którego wytwarzamy obydwa te materiały, trafi do kolejki tylko raz. Po drugie, wrzucamy tutaj nazwy materiałów źródłowych, tylko wtedy, kiedy nasz materiał, którego brakuje, jest na liście. Na przykład na tej liście nie ma czerwonego barwnika, dlatego że nie chcemy go tutaj wytwarzać, wytwarzamy go w innym miejscu. Kiedy przejdziemy po wszystkich elementach, mamy uzupełnioną naszą listę. Jest taka funkcja print on monitor, obok postawiłem monitory i na nich wyświetlam, które materiały źródłowe będą wrzucane do przetwarzania. Nie będę opisywał dokładnie, co ta funkcja robi, możecie się z nią zapoznać sami. Na koniec najważniejsza rzecz. Przechodzimy po naszej kolejce i każdy element, który się znajduje, to znajdujemy odpowiedni peripheral z mapy inputów i przepychamy pełen stack naszego przedmiotu do buffera. Z beczki, która jest bufferem, przedmioty natychmiast spadają i lecą przez cały mechanizm, którego działanie i odgałęzienia opisałem Wam wcześniej. Na koniec jest jeszcze oczekiwanie przez 10 sekund. Nie musi to działać za często, bo i tak trochę trwa przetwarzanie tych materiałów, głównie ich przepalanie. Jak chwilę poobserwowałem tą fabrykę, to już widzę kilka problemów. Po pierwsze, w moim kodzie na start buduję mapę przedmiotów w odniesieniu do drawerów. Jeżeli w momencie uruchomienia programu mielibyśmy pusty drawer, na przykład okrum, to wtedy nasz program nie będzie wiedział, gdzie leży okrum i się wysypie. Druga rzecz, przepalanie materiałów jest nieco zbyt powolne, ale żeby to przebudować, musiałbym zmienić trochę rzeczy. Myślę, że na razie zostawię jak jest. Zobaczę, jak zacznie mi czegoś brakować, no to przyjdziemy tutaj z optymalizacjami. Następnie będę chciał przenieść tutaj produkcję potrzebnych, bardziej zaawansowanych sztab. Przejrzałem też, do czego możemy je wykorzystywać i przyda się przechowywanie ich w formie płynnej, bo do kilku schematów tak właśnie będą aplikowane, a to najłatwiejszy sposób, żeby je wyprodukować. Użyjemy do tego tuneli P2P z moda Applied Energistics, które pozwalają transportować płyny za pomocą kabli. Do tuneli P2P potrzebujemy diamentowych chipów, więc tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, zabezpieczymy sobie diamenty, produkując je z prismarine kryształów.
Do przechowywania płynów użyjemy tank unitów z moda Tech Reborn. Produkuje się je z połączenia tanka z Create'a z upgrade'em poziomu drugiego w Smithing Table. I działają tak samo jak storage unity z możliwością konfigurowania, gdzie materiał ma być pobierany, a gdzie oddawany, ale przechowuje płyny. Teraz przeniosłem produkcję Compound Mixture, brązu, mosiądzu i różowego złota do piętra niżej i podłączyłem do nich tunele P2P. Jeżeli na tunel klikniemy teraz wiadrem, to zmienia się w wyspecjalizowany tunel do transportowania płynów. Musiałem zbudować jeszcze memory card i klikając shiftem memory cardem na P2P tunnel zapamiętujemy jego ID. Żeby przesyłać materiał, to obydwa końce muszą być połączone. Jeżeli kliknąłbym teraz na inny P2P tunnel memory cardem, to byłyby związane i pozwalałyby na przesyłanie materiałów między sobą. Stworzyłem 4 memory cardy dla każdego płynu, zapisałem sobie ich własne nazwy i tak prezentuje się produkcja tych sztabek, taka sama, jaką mieliśmy w głównej fabryce. A to oznacza, że to wszystko nie jest nam już potrzebne, bo sztabki produkujemy gdzie indziej, a do pozostałych materiałów ostatni patch zmienił schematy, więc i tak musimy to przerobić. Rozebrałem to wszystko i zacząłem stawiać nowy ciąg do produkcji casingów. Podczas podłączania P2P tunelu do tego basina zorientowałem się, że mój pomysł z przesyłaniem płynów nie działa. Szybko znalazłem powód. Używam takiego mechanizmu z dwóch interfejsów, żeby omijać limit kanałów w kablach. Dzięki temu mam dwie rozłączne sieci o swoich limitach, które komunikują się za pomocą interfejsów i tak przesyłają sobie materiały. Ale niestety interfejsy okazuje się nie przekazują sobie informacji o P2P tunelach. Wiem, jak to rozwiązać, ale musiałbym przebudować dużą część mojej sieci, więc na razie zostawiam to, a casingi będę jednak produkował ze sztabek i ewentualnie wytapiał je tutaj na miejscu. Zrobiłem więc andezytowe casingi. Następnie postawiłem produkcję miedzianych casingów. Żeby wyprodukować miedziany casing, trzeba 3 razy potraktować na zmianę gumą i miedzianą płytą. Nie chciało mi się tutaj bawić w pętle i zawracanie, zrobiłem na pałę 6 deployerów. Obudowałem to całość, by jakoś wyglądało i zasłonić brzydkie okablowanie i zabrałem się za budowę mosiądzowych casingów. Te produkujemy również trzykrotnie, traktując poprzedni rodzaj casinga, ale mosiądzowym prętem, mosiądzem w płynie, płytą mosiądzową i dobijając prasą. Również nie bawiłem się w pętle, tylko na pałę jedno po drugim. Całość widzę naszła na mój fragment z warsztatem, więc go może będę musiał pomyśleć przenieść w inne miejsce.
I w tym miejscu myślałem, że zakończę ten odcinek, ale zobaczyłem, że coś się zepsuło z interfejsem, jest innego koloru oraz że gram na wersji Astral 2.1.3, a najnowsza to 2.1.4c. Długo czasu trwało odkopywanie się od zmian w poprzedniej wersji, tym razem chyba aż tyle nie zmienili, ale chcę to od razu sprawdzić, więc za chwilę widzimy się na nowszej wersji. I jesteśmy w nowszej wersji. Przeleciałem całą bazę i wygląda na to, że wszystko działa tak jak działało, więc chyba nic dużego w recepturach nie zmienili. Tyle dobrego. To może jeszcze przejrzymy sobie po naszych questach i pozbieramy wszystkie nagrody za wszystko, co zdobyliśmy do tej pory. Za odblokowanie komputera zyskaliśmy Noteblock. Za przeprocesowanie wszystkich kamieni otrzymaliśmy Dark Oak Log, Display Board i Windmill Sail. Za automatyzację dash nuggetów otrzymaliśmy doświadczenie oraz dashowe drzwi. Za podniesienie dużej ilości Blaze Rodów otrzymałem doświadczenie oraz głowę Blaze'a. Za stworzenie P2P Tunnel dostałem jakiś biometric card, nie wiem, do czego to może być. W drzewku automatyzacji po aktualizacji można teraz zaznaczać, które rzeczy są zautomatyzowane, a które nie, więc zacząłem sobie odznaczać. I zacząłem sobie odbierać nagrody za automatyzację. Za kobalt dostaliśmy Mechanical Belt, za złoto dostaliśmy Veridium, za miedź otrzymałem Amazon Delivery? Co to jest? Karm to codziennie rybą albo wybuchnie. Powodzenia. Może lepiej to sobie odłożę do ekwipunku. W zamian za cynk otrzymaliśmy Metal Grinder. Odznaczyłem sobie automatyzację różowego złota, ale nie odznaczam automatyzacji diod. Mieliśmy je, ale teraz nie mamy, będę musiał je zrobić jeszcze raz. Na razie sobie pewnie poradzę z produkcją ich ręcznie. Odznaczam sobie za produkcję zincu oraz za wytwarzanie brass. Jeszcze tylko sobie odbiorę questa za automatyzację brass casingów. No tutaj nie ma żadnej nagrody. I to tyle w tym odcinku. Myślę, że już mamy nadrobione wszystkie zaległości i od następnego możemy ruszyć dalej z fabułką. Trzymajcie się, cześć!